Cześć. Tym razem gwint KW V1 do Golfa dwójki, Golfa trójki, Jetty dwójki będzie to samo, Corrado, Toledo 1, Vento, jeśli nie mówiłem również. No i trójka, czwórka Cabrio. Ta sama konstrukcja. Dobra. Toolkit, czyli zestaw z kluczem w środku i instrukcją. I tu będzie fajnie szybko, bo cztery kolumny MacPhersona. Zacznijmy od przodu. Jak to w KW, gdzie kolumna tami inox nierdzewka, więc tutaj cztery kolumny mamy w nierdzewce. Charakterystyczne dla KW kolory, czyli żółte sprężyny i fioletowe elementy, jak i regulacja, jak i przekładka i czapka i nakrętka, ta typowa dla KW z tworzywa, kontrowana imbusem. Oczywiście w środku jest wzmocniona, ale wygląda z zewnątrz na plastik. No i tylny amortyzator. W związku z tym, że mamy właśnie kolumnę całą, to też tył w tym aucie mamy w przypadku V1 w nierdzewce. No i cóż, wszystkie po dwa takie same, nie mamy rozróżnienia, lewa, prawa strona. Także dwa identyczne i dwa kolejne również identyczne amortyzatory. Także szybko poszło. I KW V1 do Golfa dwójki, trójki, Vento, Corrado, Jetta dwójka i tak dalej. Wygląda następująco. Zapraszamy do naszego sklepu. Na razie, cześć.